Siemanko, witamy was na kanale Bush Brothers. Z tyłu mamy Kasię, Paweł, no i oczywiście wasz ulubiony prowadzący Jan.
Ja prowadzę.
<laughs> Cyk, pyk, jesteśmy już na kwaterce. Szybkie przepakowanko i ruszamy w góry. A tutaj nawet, proszę ja was, mamy całkiem niezły widok na góry z tego okna. Zresztą zobaczcie sami. Cyk. Tam są góry. A tu jest potoczek. Panie Pawle, gdzie my dzisiaj idziemy, powiedz pan?
No na Suchy Wierch.
Na Suchy Wierch.
Zapraszam.
Lecimy. Przez halę Stoły, tak bodajże.
No to jest chyba napis hali stoły.
Jakoś tak. Może coś pokręciliśmy, ale mniej więcej będziecie wiedzieli, gdzie lecimy. O, zimą góry na, nabywają takiej magii, nie? Chwila dla fotoreportera. Nie wchodziliśmy jakoś strasznie wysoko, ale powiem wam, że było warto. Widoki są naprawdę niesamowite. Minęliśmy halę Stoły. Tam właśnie przy tych fajnych wiatkach, domkach. No i do tego miejsca właśnie trasa była dosyć wygodna, w sensie niezaśnieżona. A tutaj już mamy dość dużo tego śniegu, także nie widać, co się tam kryje pod nim, gdzie jest kamień, gdzie jest błoto, gdzie jest co. Ale pomalutku i do przodu, krok po kroczku. Tu już widać, że nikt tędy nie szedł. Tego dnia przynajmniej. Ja mam tylko nadzieję, że my, Paweł, idziemy dobrą drogą. Bo tutaj to już tak się zaczyna robić, jakby nie było ścieżki. Ale ty, chodź tędy, bo ja nie wiem, czy my żeśmy jakoś źle nie poszli. I tu jest, tu jest chyba ścieżka, wiesz?
No masz rację, to tu nie ma. To są rośliny.
Żeśmy źle poszli jakoś kawałek.
Ale jest?
No jest coś, chodź.
Wiesz co jest najgorsze?
To to jest polana na stołach. Więc myliliśmy się.
No to
To jest polana na stołach, a te, te chatki to nie wiadomo co to było w takim razie.
Halas.
Hala stoły, a to jest polana na stołach.
A to jest polana. To nie było najgorsze.
No i wszystko się wyjaśniło, proszę Państwa. Paweł rozwiał nasze wątpliwości. Czyli tam była hala, stoły, a tu mamy polanę na stołach.
tysiąc czterysta dwanaście.
tysiąc czterysta dwanaście metrów, jak wskazuje nam tutaj ta tabliczka. I zaraz porównamy to z Garminkiem. Czy Garmin poda taką samą wartość? Tu, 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 tu. Garmin pokazuje tysiąc trzysta sześćdziesiąt osiem aktualnie. Także są tu, proszę ja was, pewne rozbieżności. Może powinienem wyzerować czy coś? W każdym razie jesteśmy. No. To jest najgorsze, że właśnie pod tym śniegiem skrywa się śliskie błocko. No i można tak zwanego orła wywinąć, jak się nieostrożnie krok postawi.
Ale zobacz, trochę się zakurzyło, nie?
No tak. <laughs> Ja się też pośliznąłem już, ale się wyratowałem ręcyma. A, no, chyba się nagrało. <laughs> Fajno.
Mam nadzieję, że nasze górskie wyprawy.
Zjedliśmy sobie obiadek w tatrzańskim barze mlecznym. Było całkiem smacznie, jakby coś to, to, to ujdzie, możecie przyjść zjeść. Myślę, że nie będzie źle. Pięknie jest. A my w tym wszystkim i podążamy ku nowej przygodzie.
No jest co podziwiać, nie?
Idziemy, bo nie ma czasu.
Pojawił się śnieg na szlaku, to i pojawiło się błotko na szlaku.
Fajnie.
Ale przynajmniej jest coraz ładniej. Widoki nabierają klimatu.
Fajne jest to, że...
Koparka na szlaku. Kopareczka w zasadzie, nie koparka. Słoneczko przebija się przez chmury i zarysowuje się na jednej z gór. Czas zrobić. O, siemano widzowie. <laughs> Się okazuje, że most się zawalił, ale na szczęście obok jest drugi.
Pod naporem śniegu.
<laughs>
Ty, ale tu...
No ciekawie.
No, nie zdarzyłem, jest obok drogi, nie? Ja myślę, że już...
Mamy piękne widoki. Trzeba czerpać z tego. Idziemy dalej. Włączyłem też nagrywanko. Przynajmniej taką mam nadzieję. Nagrywa się chyba, nie? Przynajmniej taką mam nadzieję. Nagrywa się.
No zaraz zobaczymy. Tak. Podchodzimy pomalutku do Doliny Pięciu Stawów. Fajowo. No, słoneczko się przebija. Jeszcze kawał przed nami, ale
Tu by się można było.
będzie dobrze. Tu by bez raczków było ciężko.
Ślizgałoby się. Decyduję.
Tak, raczki robią robotę. Ach, zajebiście.
Przyjemne te słonaczki, no.
Zajebiście, bo się trzyma.
Tak się dziwnie chodzi.
Podejrzewam, że nam wystarczą na szpiglasa, wiesz?
Tak też myślę.
Ale widzisz? Wyskoczyliśmy i już się skończyły kamienie. Już jest sam śnieg. Praktycznie już przykrywa, tylko nie widziałem z tyłu, widok tam.
No. Góry, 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 chmury, chmury, góry. No coś pięknego, powiem wam. Naprawdę. Pewnie tyle razy to samo mówię. Coś pięknego, coś pięknego, bo to jest coś pięknego. No bez raczków, powiem, gdzie byłoby ciężko. Ale tak to jakoś idzie. Fajnie jest. Tutaj sobie koszykiem wożą towary, które my zresztą zaraz pewnie nabędziemy. Nie popływamy, zakaz jest, trudno. <laughs> Uważaj z kijami. O.
No szybko, co?
Co?
Ruszymy, nie?
No tak, no co ty. Pewnie, że tak. Dzień dobry.
Dobry.
O. Dzień dobry. To idziemy.
Jesteśmy w Dolinie Pięciu Stawów Polskich. Opuściliśmy schronisko. I teraz tak, tu przed nami widać ten szpiglasowy wierch prawdopodobnie. To jest przełęcz właśnie pod, pod wierchem Szpiglasowa. Aha, no teraz z drugiej strony prezentuje nam się Kozi Wierch. I tam mieliśmy pierwotnie iść. Tyle, że zimowe warunki nam trochę zmodyfikowały plany. Ale tak bywa. No to sobie Janusz dogra swój komentarz i będzie.
I tak to właśnie wygląda, proszę Państwa. Pełno śniegu. Coś wspaniałego. A my się właśnie tam będziemy wbijać.
Ja gotowy.
Lecimy na Szczecin.
Fajnie, warunek zimowy. Trzeba patrzeć pod nogi, jak się nagrywa.
Może być nieciekawie, jak się nie patrzy.
Jak się nie patrzy, tak, ale kontrolujemy. Troszkę chmurki się jakieś pojawiły, ale ogólnie nie jest źle.
No i no nie jest.
Chociaż sądzę, że czeka nas ciężka przeprawa. Będzie śniegu, ale widać ludzi, którzy idą przed nami, więc będzie to przetarte. To tyle dobrego, że nie zabłądzimy.
Hehe. Następnym razem jak pojedziemy w Tatry, to muszę przejrzeć słownik, żeby się za często nie powtarzać. Mówiąc, że to jest coś wspaniałego, to jest coś pięknego lub to jest to, to coś majestatycznego. Trzeba rozszerzyć słownictwo. Zajebiste to jest. <laughs>
Przed nami ten szczyt w chmurach to będzie Świnica. Po prawo idzie przełęcz Zawrat. No i tu leci cała grań Orlej Perci. Tu jest Kozi Wierch, na który mieliśmy iść. A idąc dalej, idziemy dalej Orlą Percią i pojawiają się granaty. Tylko nie wiem, który jest który granat.
Tam idziemy. Dokładnie w tą przełęcz. A tu będzie szczyt. Teraz się obrócimy delikatnie. Stamtąd przyszliśmy. Panorama ładna. Tutaj proszę Janusz. Wyczerpany Janusz. Nie no, nie jest wyczerpany. O, i tu mamy jeden stawik. Widać teraz. Ale tam na wprost. O, o tu. Tak, jest kolejny staw. Jak wejdę wyżej, będzie go lepiej widać. Ładnie. A z drugiej strony czeka morskie oko.
Uff. Rozdzieliliśmy się z Pawłem, bo Paweł lepszą formę ma, to pognał do przodu. To będzie szpiglasowy wierch. A ja chyba nie dam rady już, bo za bardzo zmęczony jestem, łydki mnie bolą. Także tylko wejdę po łańcuchach na przełęcz i tam poczekam na Pawła. Będziemy schodzić do Morskiego Oka. A na razie tutaj pomalutko sobie jakoś się wdrapię chyba. Przynajmniej taką mam nadzieję. O, bo powiem wam, że się męczę bardziej niż na rysach. Tutaj. No ale jakoś to będzie. Damy radę. Męcząco, ale satysfakcjonująco. Naprawdę fajnie jest. O, trzeba popracować nad formą, żeby tak nie sapać.
Cześć. Tam na szczycie siedzi Paweł. Ja nie wlazłem, nie dałem rady. Za bardzo mnie nogi bolą, łydki mnie napierdzielają. Niestety nie ta forma jeszcze, żeby hasać. Ale spokojnie, prędzej czy później sobie formę zrobię. Za fajnie jest tutaj, żeby sobie darować takie widoki, przez to tylko, że nie mam formy, także na pewno trzeba, na pewno o tą formę zadbam. O, widzę, że Paweł już znikł ze szczytu, także pewnie pomalutku schodzi w moją stronę. No i co? I będziemy lecieć do Morskiego Oka, tam może się coś zje. Być może Kasia tam będzie, też czekała na nas, nie wiem, bo nie mam zasięgu, chciałem zadzwonić. No ale nie ma zasięgu, więc nie zadzwonię. Zobaczymy, zejdzie się na dół. Zobaczymy, jak będzie. W każdym razie jest bajecznie, no. Żałuję, że nie mam formy, bo... No bo tracę przez to, nie? A tu jest tak zarąbiście. Ja pitole, a szkoda. Kurczę, wiecie co, no bo ten szczyt się tak blisko wydaje. To szkoda mi nie, nie iść tam. No zobaczcie, no to kawałek, nie? Ale bolą mnie te łydki, kurczę, i boję się po prostu, że coś spitolę, nie? Źle stanę i polecę. Tutaj już wiecie, czasami noga mi się... Już nie mam siły po prostu w łydkach, w nogach i czasami noga się gdzieś tam zahaczy, potknę się czy coś, no lepiej nie ryzykować. Nie ma co. Ale zdjęcia będą, na pewno Paweł coś nagrał, także zobaczycie ze szczytu.
Jesteśmy na szczycie. Szpiglasowy Wierch. Teraz trochę chmury naszły. Jak byłem na przełęczy Szpiglasowej, było całkiem fajne słońce. A tu proszę słupek.
Fajnie, fajnie. Coś wspaniałego. No pierwsza, pierwsza moja taka wędrówka zimowa po, po śniegu. No co prawda zimy jeszcze nie mamy, ale śnieg spadł. Można powiedzieć, że jest zima, nie? O, mistrzostwo. Coś wspaniałego. Który raz? Po raz setny to mówię? <laughs> Kto policzy?
No idą, idą. Idą ludzie. Fajnie to. Tylko tak się wydaje niebezpiecznie, ci powiem. Ale jest fajnie. Trzeba tu ostrożnie.
No tu jaki widoczek.
Ładny widoczek.
Patrz, kozica przypływa. Na skale, widzisz?
Gdzie? Tam, aha. Kuska. Kuska jest. Chodźmy do kuski. Powiem wam, że kuski na zboczu są fajne jak dotyk w kroczu. <laughs>
What?
To jakaś malutka jest, młoda.
Nie wiem, nie znam. Trzyma. Chodź z nami, ciemno będzie.
<laughs>
Ale taka koza to ma niedużo z życia, ja ci powiem.
Nie?
Bo wydaje mi się, że moje jest jakieś bogacie.
Zobacz, nawet ci coś zostawiła kuska.
Co?
Nawet ci coś kuska zostawiła chyba. <laughs>
No właśnie, jakieś tropy? Nie no, ja muszę... Gdzieśmy się musieli minąć.
No to poczekajmy.
Musimy się minąć właśnie.
No to czekamy, czekamy.
Będziesz tam dobrze będzie?
Jakoś, jakoś się miniemy. Myślę.
No dobrze, to ja będę szła. Dzięki.
Proszę.
Miniemy się.
A, na górze bieg.
Trzy kuski są. No, nawet widać jeszcze.
To tutaj też jest jedna na dole.
Dzięki.
Nie ma sprawy.
Jak będzie nie pasowało. W każdym razie, słuchajcie, schodzimy. Już blisko Morskiego Oka jesteśmy. I, i zaraz, proszę ja was, wbijamy w furę.
Zbieramy się, tam zbie-, zbierzemy Kasię, zgarniemy do sklepu. No i potem to, co Bush Brothersi lubią najbardziej, czyli biesiada. Co prawda nie w pięknym, leśnym klimacie, tylko po prostu w kwaterce. No ale z okna widać góry, tak, także jakiś tam substytut to jest. No, będzie fajnie. Troszkę szkoda, bo przyjechaliśmy tylko na te dwa dni. A wiadomo, że jak jest przyjemnie, to czas szybko mija. Tutaj już dzień nam uciekł. Jutro tylko gdzieś tam sobie skoczymy do Zakopca na Krupówki i wiecie, kupić serek wędzony, oscypki, te sprawy. Ech, może, może polata się troszeczkę dronem, żeby chociaż z daleka nagrać te zaśnieżone szczyty. No bo niestety prawo zakazuje tu latać. No. Co zrobić? Wyobrażacie sobie te piękne ujęcia stąd? Dronem? Mistrzostwo. Szkoda, że nie można. Śmieszna sprawa jest, słuchajcie, bo można wykupić pozwolenie na to. Podobno jest dosyć ciężko na drona uzyskać, ale wiadomo, pewnie jak tam znasz wujka, szefa Tatrzańskiego Parku czy coś, no to dostaniesz. W każdym razie to są tysiące, tysiące kosztuje to, nie? I na przykład wyobraźcie sobie, że jeśli robicie zdjęcia na szlaku, czy nagrywacie sobie jakieś filmiki i na przykład chcecie, nie wiem, jesteście młodym małżeństwem i chcecie sobie nagrać tutaj, e, wiecie, sesję ślubną, to za to też musicie zapłacić. Jak strzelacie sobie tam foty, wiecie, takie na fejsa co najwyżej, czy tam po prostu w domowych zasobach, w albumach będzie, no to, to spoczko. Ale takie opcje właśnie jak, e, zdjęcia do wesela, czy nagrania do wesela, czy na przykład, e, filmy, tak, jakieś, e, po prostu nagrania filmowe, to wszystko kosztuje gruby hajs. No i tak, żeby polatać tym dronem, to ja tam nie mogłem tego znaleźć. Górek to chyba znalazł. To tam było z, chyba blisko dziesięć tysięcy. No w ogóle to jest jakaś paranoja, no. I tak to jest, no. Tak to z nami Polakami jest, że jakby to było legalne, żeby tu można było latać, to tutaj ludzie by się dronami zabijali, byłby hałas i tak dalej, no. Ach. Nie szanujemy tego, co nas otacza. Niestety. Co zrobić? Takie życie, takie Polaki z nas są. A no i no. Ładne widoki, co? Pięknie te góry ośnieżone wyglądają.
Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, mile widziane komentarze. Jeśli nie chcecie, żeby ominęły Was kolejne odcinki, to subskrybujcie nasz kanał. Zapraszamy Was na naszego Facebooka oraz Instagrama. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!